To kopie dokumentów?
The Blue Book file? Yeah, this is.
Tak.
December 9th,
9 grudnia 1965 roku.
1965.
Upadek meteorytu.
Conclusion, meteor. So this is one of the news reports.
To jedno z doniesień.
Officials state that a meteorite was probably the cause of it all, but the object was traveling much too slow for a meteorite.
Władze twierdzą, że to meteoryt, ale obiekt opadał zbyt wolno. Kilkukrotnie zmienił też kurs.
There is also evidence that it changed course in flight. You've got witnesses who say that this slowed down and then changed direction.
Nie dość, że zwalniał, to zmieniał trajektorię lotu.
The idea that this object was a meteor.
Pomysł z meteorytem to
That's about as ludicrous as I've heard.
dyrdymały.
Jenny, what's your overall opinion? Do you think it's possible the government covered up a UFO crash in Kecksburg?
Przedstawiciele rządu próbowali zatuszować ten incydent?
Oh, sure.
Oczywiście.
So why do you think that the government seems to still be hiding these close calls that we've had with UFOs?
Jaki jest sens ukrywania faktu, że weszliśmy wielokrotnie w kontakt z istotami pozaziemskimi?
Because that shows our weakness, that we can't control or anticipate.
To pokazuje naszą słabość. Pewnych zjawisk nie jesteśmy w stanie kontrolować i przewidzieć.
That is going to mean that we're the victims.
Wielu ludzi umarło za tę sprawę.
Do you think we should prepare for the worst then?
Mamy przygotowywać się na wojnę?
We can't.
Nie mamy z nimi szans.
What can we do? They're so far ahead of us technologically.
Posiadają zbyt zaawansowaną technologię.
I'll fly really off the handle and say we're doomed.
Powiem wprost. Jesteśmy zgubieni. Jenny ma pewien trop. Ludzie projektu Niebieska Księga rozmówili się z Ronem Strublem, który w momencie katastrofy miał 22 lata. Zobaczyłem pomarańczową smugę. Zniknęła w lesie.